Zacznijmy od takiego małego przekształcenia, to znaczy podzielimy równanie obustronnie przez dwa. O, widzisz, co się stało? Tu podzieliłem przez dwa, tutaj podzieliłem przez dwa, czyli ta dwójka skróciła się z tą dwójką, czwórkę dzielę przez dwa, otrzymuję to dwa. No i teraz mam klasyczne równanie z wartością bezwzględną, gdzie muszę opuścić wartość bezwzględną i zapisać dwa przypadki. O, w ten sposób. Teraz tak, tą dwójkę przeniosę na prawą stronę, więc otrzymam zero. Stąd x jest równe zero. Tą dwójkę przeniosę na prawą stronę, otrzymam minus cztery. X nam się tutaj skrócą i zostanie x równe cztery. To są rozwiązania tego równania. zero i czwórka.